Moi drodzy, wielokrotnie uczestniczyłem w uroczystych zakończeniach nauki klas maturalnych. Uroczystości te dostarczały zawsze wielu wzruszeń, emocji, łez u uczniów i wychowawców. Podziękowania dla najlepszych w obecności rodziców, nauczycieli, uczniów, mediów, władz lokalnych były dużym przeżyciem i wyróżnieniem. Po raz pierwszy tradycja naszej szkoły ulega zmianie. Jeszcze podczas studniówki, tak wspaniałej, nikt z nas nie pomyślał, że sytuacja w naszym kraju tak bardzo się zmieni. Jako wychowawca klasy trzeciej D dziękuję moim wychowankom za współpracę w ostatnim roku.
Drodzy absolwenci, kończy się pewien etap w Waszym życiu. Przed Wami egzamin maturalny, więc życzę jak najlepszych wyników. Pamiętajmy jednak, że to nie wszystko. Przed Wami nowe, dorosłe życie. Chciałabym, abyście z satysfakcją podążali wybraną ścieżką, realizowali swoje cele i marzenia. Po prostu bądźcie szczęśliwi. Szczególnie ciepło chciałabym pozdrowić uczniów z klasy trzeciej C. Kochani, pamiętajcie, że jesteście wyjątkowi, a świat stoi przed Wami otworem. Zatem do dzieła. Powodzenia!
Drodzy maturzyści, nie ukrywam, jest mi strasznie przykro, że nie mogę Wam złożyć życzeń osobiście, choć wierzę, że i ten czas wkrótce nadejdzie. Póki co, dziękuję Wam, kochani, za, jak sądzę, owocną współpracę. Wszystkie Wasze uwagi, refleksje, rozmowy. Praca z Wami to była naprawdę wielka przyjemność. W tym miejscu szczególnie ciepło pozdrawiam klasę trzecią A i trzecią D, a w ostatnim roku również klasę trzecią E. Wszystkim maturzystom życzę dużo cierpliwości w tym niełatwym czasie. Oczywiście powodzenia i spełnienia wszystkich marzeń. Do zobaczenia!
Powodzenia, maturzyści!
Drodzy trzecioklasiści, życzę Wam zwycięstwa maturalnego, a po nim, ponieważ przed Wami najwspanialszy okres w Waszym życiu, swoboda działania i studia, abyście się spełnili w takim wypadku, zrealizowali wszystkie swoje plany i nawet najskrytsze marzenia. Abyście wykorzystali ten czas maksymalnie, z dużą ilością dobrej zabawy. Do zobaczenia.
Hola chicos y chicas, os quería felicitar por vuestra graduación. Ahora vais a empezar una nueva aventura. Recordar vivir con empatía. Os saludo a todos y os mando un gran abrazo. Vuestra profesora de español.
Drodzy maturzyści, dzisiaj ważny, podniosły dla Was dzień. Zakończenie roku szkolnego, a właściwie trzyletniej edukacji w szkole średniej. Życzę wszystkim połamania pióra, lekkiego pióra. Słowa szczególne kieruję do uczniów klasy trzeciej E. Życzę Wam weny twórczej, ale takiej weny ujarzmionej, konsekwentnej, celowej. A co po maturze? Spełniajcie dalej swoje marzenia. Dostrzegajcie piękno tego świata. To piękno jest w każdym drugim człowieku, jest w każdym z nas. Życzę Wam również pomyślności, szczęścia. Ufam, że wiedza, umiejętności, refleksje, wszystko to, co wynieśliście ze szkoły, pozwoli Wam dzielnie stawiać czoła nowym wyzwaniom. Mam również nadzieję, że książka dalej pozostanie Waszym wiernym, nieodłącznym towarzyszem. Powodzenia!
Chciałbym Wam życzyć, abyście w nową drogę ruszyli z wielką energią.